15 minut po godzinie 13 w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy zastępcę komendanta powiatowego policji w Wieluniu, pana podinspektora Andrzeja Małolepszego. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie komendancie, dziś ostatni dzień ferii w województwie łódzkim, ale przed feriami prowadziliście szereg działań prewencyjnych, profilaktycznych w szkołach, w przedszkolach i chyba one przyniosły efekt, bo tak patrząc na ulicach i na statystyki też policyjne, tych zdarzeń z udziałem nieletnich w tym okresie ferii zimowych nie było dużo.
Istotnie ma pan rację. Działania Bezpieczne Ferie zawsze są realizowane w trakcie ferii, jak i przed. Przygotowujemy, jeśli można użyć takiego słowa, młodzież do tego szeroko rozumianego bezpieczeństwa w okresie ferii. I tak właśnie w tym okresie przed wypoczynkiem policjanci Zespołu do Spraw Nieletnich realizowali spotkania w placówkach szkolnych i przekazywali młodzieży te najważniejsze zachowania w trakcie ferii. Nie mieliśmy zdarzeń, nie odnotowaliśmy również wielu przypadków przejawów demoralizacji. W trakcie ferii, w okresie 2 tygodni przeprowadziliśmy dwukrotnie działania pod nazwą Nie lat i policjanci ujawnili niewielką liczbę osób nieletnich, którzy swoim zachowaniem przejawiali tak zwane przejawy demoralizacji. Były to osoby znajdujące się pod wpływem alkoholu.
Panie komendancie, w trakcie ferii można było także przeprowadzać kontrolę autokarów na parkingu przy wieluńskim PKS-ie. Współpracujecie zresztą z PKS-em już od wielu lat. Tych kontroli było dużo, było dużo zgłoszeń i takiego braku zaufania do przewoźników?
Nie było dużo, kilka kontroli tylko na początku ferii przeprowadzili policjanci Wydziału Ruchu Drogowego. Od lat już, tak jak pan redaktor wspomniał, prowadzimy tego typu działania. Więcej jest w okresie długiego weekendu majowego, jak również w okresie poprzedzającym okres wakacyjny.
I we wtorek miała miejsce narada roczna w Komendzie Powiatowej Policji w Wieluniu. Podsumowaliście 2012 rok. Te statystyki są, można powiedzieć, dobre, bo wykrywalność sięga praktycznie 70% wszystkich przestępstw. To można powiedzieć bardzo dużo.
Tak, panie redaktorze, mogę stwierdzić z całą odpowiedzialnością, że bezpieczeństwo na terenie naszego powiatu z roku na rok jest coraz to większe. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o właśnie tych cyfrach, o statystykach, bo w oparciu o te liczby my jesteśmy rozliczani. Pamiętajmy, że policja wykonuje zadania w oparciu o strategię komendanta głównego, strategię komendanta wojewódzkiego i tam w oparciu o mierniki, które komendant wojewódzki narzuca wieluńskiej policji, my z tych mierników jesteśmy rozliczani. Jeżeli mieścimy się w granicach, które nam zostały narzucone, wtedy okazuje się, że policjanci działają dobrze. Natomiast jeżeli Jeżeli gdzieś tych mierników nie osiągamy, to znaczy, że w tych obszarach jeszcze jest dużo do zrobienia. Tak jak pan redaktor zauważył, te statystyki, które przedstawiliśmy na odprawie rocznej, wskazują, że to bezpieczeństwo z roku na rok jest coraz to większe i powinniśmy czuć się bezpiecznie. Ja tylko dla przykładu chciałbym podać kilka takich danych, a mianowicie dynamika postępowań, które zostały wszczęte w 2012 roku, jest mniejsza niż w roku 2011. To znaczy, że tych przestępstw było mniej. Natomiast praca policjantów, czyli rozwój przedmiotowo-podmiotowy każdej sprawy, wskazuje na to, że policjanci pracowali lepiej niż w roku 2011, gdyż tych przestępstw zostało stwierdzonych więcej. I co jest ważne, wykrywalność przestępczości ogólnej na terenie naszego powiatu wynosi ponad 82%.
Panie komendancie, ja tak przeglądając statystyki kradzieży, które mają miejsce nie tylko w powiecie wieluńskim, ale także tych w powiatach ościennych, to można zauważyć, że tych takich spektakularnych kradzieży, które sięgają kilkudziesięciu tysięcy złotych, tych nowoczesnych samochodów jest coraz mniej, a niestety jest coraz więcej takich małych kradzieży złomu, metalowych części, czy też butli gazowych. Kiedyś można było to z uśmiechem troszkę takim politowania przyjmować, ale to też chyba pokazuje, że to nasze społeczeństwo ubożeje i nawet kilkadziesiąt, kilkaset złotych, które zdobędą złodzieje, jest dla nich łupem wartym ryzyka.
Ach, to już pan redaktor odpowiedział sobie na to pytanie, ale my określamy to jako tą przestępczość najbardziej dokuczliwą społecznie. Właśnie tego rodzaju drobne kradzieże czy też wykroczenia. W oparciu o właśnie wykrywalność tych przestępstw my realizujemy swoje zadania w tym zakresie i to poczucie bezpieczeństwa z uwagi na dużą wykrywalność tego rodzaju przestępstw według naszej oceny i oceny naszych przełożonych jest coraz to większe. Jeśli chodzi o te przestępstwa kryminalne, czyli najbardziej dokuczliwe społecznie, również odnotowaliśmy tych przestępstw mniej niż w roku 2011, a wykrywalność na poziomie 70%.
To dużo. Ja dlatego wspominałem o tych najbardziej dokuczliwych społecznie, mało wartościowych, jeśli chodzi o straty w kradzieżach, ponieważ często w tych czynach desperackich ludzie są bardzo niebezpieczni. Zresztą przypadek ostatnio z gminy Warta sprzed 2 dni, gdzie mieszkaniec wszedł do sklepu i bardzo brutalnie pobił kobietę, skradł zaledwie produkt o wartości kilkudziesięciu złotych. To pokazuje, że ta desperacja może prowadzić do bardzo niebezpiecznych sytuacji.
Pozostaje mi tylko cieszyć się, że na terenie naszego powiatu, naszego miasta nie dochodzi do tego typu zdarzeń.
Mam taką nadzieję i wierzę w to głęboko, że to są działania prewencyjne policjantów. Chciałbym tylko przekazać Państwu, że w roku ubiegłym 2012 wylegitymowaliśmy ponad 41 tysięcy osób. Przeprowadziliśmy prawie 8 tysięcy interwencji. Tych patroli coraz to więcej jest na ulicach naszego miasta i myślę, że to oddziaływanie służb prewencyjnych właśnie ma duże znaczenie dla popełniania przestępstw.
Zresztą mamy najlepszy patrol roku 2012 właśnie z powiatu wieluńskiego.
Tak, to jest jedno. Chciałbym tutaj przy tej okazji również podkreślić bardzo istotną z naszego punktu widzenia sytuację taką, a mianowicie pełnimy służby również ze Strażą Miejską. I tu podziękowania ze strony policji do kierownictwa naszego miasta o podpisanie stosownych dokumentów i wdrożenie tych patroli do codziennej służby. To bardzo dużo pomaga policji, jeśli takie służby są razem pełnione. Również dzięki zaangażowaniu miasta pełnimy tak zwane służby ponadnormatywne w tych rejonach, gdzie to zagrożenie w dalszym ciągu jest największe.
Dużą pomocą dla policji pewnie jest też współpraca ze społeczeństwem, bo jeśli ludzie będą bardziej wrażliwi, to często będzie można wyeliminować z ruchu niebezpiecznego kierowcę, który jest pod wpływem alkoholu czy też narkotyków, bo często jesteśmy świadkami, gdy takie osoby zataczając się wchodzą do auta, no i ruszają, a wtedy zagrażają nie tylko sobie, ale przede wszystkim innym uczestnikom ruchu drogowego.
Ja spotkałem się wielokrotnie w rozmowach z osobami mieszkającymi na naszym terenie, że policjanci, z takim zarzutem, że policjanci z ruchu drogowego zatrzymują tylko nietrzeźwych kierujących. Ale to, co pan redaktor powiedział, to jest bardzo istotne. Taka osoba, która siada za kółko pod wpływem alkoholu czy rowerem porusza się po naszych drogach, stwarza bardzo olbrzymie zagrożenie dla innych uczestników ruchu, którzy przestrzegają tych przepisów. W ubiegłym roku odnotowaliśmy mniej wypadków. Co prawda jest to liczba tylko o 2 mniejsza, ale z roku na rok sukcesywnie spada. Również odnotowaliśmy mniej zdarzeń tak zwanych kolizji drogowych. Natomiast nie uniknęliśmy wypadków ze skutkiem śmiertelnym i tutaj niestety ta liczba była większa. I w tym temacie myślę, że jeszcze mamy dużo do zrobienia i będziemy robili wszystko, aby na naszych drogach to bezpieczeństwo było jak największe.
Ale z tego, co podawaliście we wtorek podczas tej narady rocznej, te wypadki śmiertelne z ofiarami śmiertelnymi to przede wszystkim efekt nadmiernej prędkości, ale i zmęczenia, czyli zaśnięcia też za kierownicą. I tu chyba apel do wszystkich kierowców, którzy albo są przedstawicielami handlowymi i gonią ich terminy, czy też pracodawcy, żeby gdy czują się zmęczeni, po prostu zjechali i chociaż kilkanaście minut odpoczęli, prawda?
Tak, bardzo ważna uwaga. Ja bym jeszcze tutaj dołożył jedną przyczynę, a mianowicie wymuszenia pierwszeństwa przejazdów. To też jest jedna z głównych przyczyn gdzie dochodzi do zdarzeń drogowych. Myślę, że działania policjantów ruchu drogowego właśnie w tym kierunku, a mianowicie eliminowanie nietrzeźwych kierujących i piratów drogowych spowodują, że będzie się nam jeździć bezpieczniej.
Oby tak było. Ja tak jeżdżąc po drogach regionu wieluńskiego, ale nie tylko, widzę, że są teraz dwa typy, można powiedzieć, fotoradarów. Mamy te takie siwe, ale także i w żółtych obudowach. I jak się okazuje, te żółte, gdy już nam zrobią zdjęcie, to zdjęcie już praktycznie w tym samym momencie jest na serwerze Inspekcji Ruchu Drogowego.
Nie chciałbym w dniu dzisiejszym wypowiadać się na temat fotoradarów, dlatego że nie jest to problematyka już w gestii policji. Wiemy, że od ubiegłego roku fotoradarami zajmuje się Inspekcja Transportu Drogowego i niewątpliwie fotoradary, urządzenia, które są zainstalowane również na terenie naszego miasta, one są w kolorze żółtym i ten fotoradar już funkcjonuje. I tak jak pan redaktor wspomniał, zrobione zdjęcie jest przesyłane GPS-em do centrali Inspekcji Transportu Drogowego w Warszawie, a następnie po obrobieniu takiego zdjęcia przesyłane już do właściciela pojazdu.
I wtedy, można powiedzieć, możemy martwić się, bo to bardzo drogie zdjęcia niestety, ale także sankcjonują nas różnego typu punktami karnymi w zależności od tego, ile przekroczymy tę prędkość. Teraz taka ważna sprawa i może apel to do wszystkich starszych mieszkańców, ale nie tylko, do wszystkich mieszkańców z regionu wieluńskiego, bo w powiecie kępińskim ostatnio uaktywnili się oszuści, którzy oszukują metodą na inkasenta, czy to energii elektrycznej, czy gazu. W powiecie kluczborskim natomiast i kłobuckim ostatnio znowu uaktywnili się oszuści na wnuczka. Tutaj trzeba zaapelować o wielką ostrożność i w razie jakichkolwiek niejasności po prostu z wami się kontaktować, czyli z policją.
Ja wielokrotnie na antenie Radia Wieluńskiego przestrzegałem i opowiadałem o sytuacjach, kiedy to na naszym terenie pojawiali się oszuści, którzy dokonywali kradzieży metodą na wnuczka. No, okazuje się, że Polak potrafi. Tak, dzisiaj już dokonują różnymi innymi metodami kradzieży, o których pan redaktor raczył wspomnieć. Ale w ostatnim okresie czasu również zaapelowaliśmy do mieszkańców naszego miasta i powiatu o uaktywnieniu się oszustów związanych z procesem cyfryzacji telewizji. I tutaj również apel z mojej strony do naszych mieszkańców, aby zwracali szczególną uwagę na takie osoby, które będą przychodziły do domów i oferowały bądź to regulowanie odbiorników, bądź to sprzedaż Dekoderów cyfrowych, które będą nie wiadomo jakiej jakości. Prosimy w takiej sytuacji o kontakt, o numer 997 lub 112, dyżurny wyśle odpowiedni patrol, taką osobę sprawdzi i będziemy mieli pewność, czy faktycznie nie są to oszuści, których należałoby zatrzymać i postawić przed sądem.
Tym bardziej, proszę Państwa, że jeśli taka osoba ma identyfikator, to także jeśli pracuje w prawdziwej firmie, a nie jest oszustem, musi się także ten identyfikator zgadzać z jego dowodem osobistym i mają Państwo prawo tego żądać. W razie jakichkolwiek niejasności oczywiście mogą się Państwo kontaktować z policją. A już tak na koniec, w tym roku nabór na policję, można powiedzieć, rekordowy w całym kraju, także w województwie łódzkim. Pierwsze złożenie przysięgi miało miejsce w ubiegłym tygodniu, jeśli chodzi o garnizon łódzki. Myślę, że chyba warto trafić do policji, ponieważ przede wszystkim są to służby budżetowe i ta pensja jest pewna.
No coś w tym jest, panie redaktorze.
Choć trudna służba.
Tak, ciężka służba. W ubiegłym roku mieliśmy blisko 20 wakatów. Brakowało nam 20 policjantów do pełnienia służby. W tym roku sukcesywnie to już jest zapełniane. W ubiegłym roku jeszcze do wieluńskiej policji trafiły 4 osoby. W styczniu również 4. Na dzień dzisiejszy posiadamy 7 wakatów. Z ustaleń w Komendzie Wojewódzkiej wiem, że przez cały rok będzie trwał nabór i również pan komendant wojewódzki będzie brał pod uwagę to, że w Wieluniu jest 7 wakatów i będziemy zasilani nowymi policjantami. Także myślę, że do końca roku ta sytuacja w naszej jednostce się poprawi.
Także, drodzy Państwo, jeśli chcecie robić karierę w policji, a także pracować w służbach policji, to wakaty są. Nabór oczywiście możecie znaleźć wszystkie szczegóły na stronie Wojewódzkiej Policji w Łodzi, ale także i na stronie Komendy Głównej Policji w Warszawie. A teraz już na koniec chyba pana cieszy, że Komenda Powiatowa Policji w Wieluniu, budynek tej komendy został włączony do tego projektu remontu komend do 2015 roku. Co prawda pewnie chciałby pan, żeby to stało się już w tym roku, zresztą pewnie pana podwładni to samo, ale chyba jednak na ten rok nie ma co liczyć.
My bardzo dużo zrobiliśmy już w miarę możliwości finansowych i dofinansowania nas ze strony samorządów. Wiele już zmieniło się w naszej jednostce. Pewnie, że wszyscy chcieliby pracować w tych nowoczesnych warunkach, jak najbardziej dla siebie przyjaznych. Myślę, że tak jak pan powiedział, pomalutku ta sytuacja będzie się poprawiać.
Sama sytuacja, jeśli chodzi o środki finansowe, wiemy, że komendant powiatowy nie jest dysponentem budżetu, my jesteśmy uzależnieni od komendy wojewódzkiej, ale w miarę tych możliwości to, co jest do zrobienia, robimy własnymi środkami.
Panie komendancie, ja przede wszystkim życzę, żeby ta komenda do 2015 roku wyglądała tak jak ta komenda w Zduńskiej Woli, która była oddana w ubiegłym roku do użytku, czy też komenda w niedalekim Wieruszowie.
Tak, to jest nowy obiekt w komenda w Wieruszowie również, nowy obiekt. My na nowy obiekt nie możemy liczyć, musimy po prostu remontować to, co jest.
A mówił to nasz dzisiejszy gość, zastępca komendanta powiatowej policji w Wieluniu, podinspektor Andrzej Małolepszy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.